Narcyz jest niedostępny emocjonalnie. Dlaczego narcyz jest niedostępny emocjonalnie? Co to oznacza? Osoby narcystyczne są w dalszym ciągu w kontakcie z byłymi partnerami. Dzwonią, piszą, spotykają się, zdradzają. Nadal są w związku, podczas gdy mówią, że są samotni, że są singlem. Może narcyz mówi, że już zerwali, zakończyli. Tak czy inaczej, narcyz jest niedostępny emocjonalnie. Dzieje się tak również z powodu jego braku wkładu, braku zaangażowania w związek. Narcyz nieustannie szuka czegoś lepszego. Szuka lepszego układu, lepszej sytuacji, lepszego źródła zasilania. Nigdy nie jest zadowolony z tego, co już ma, co już posiada. Narcyz nie chce pracować nad relacją, nie chce wkładać wysiłku, nie chce zainwestować swoich emocji, nie posiada empatii, nie może się połączyć z innymi ludźmi, nie może nawiązać więzi. Kieruje się korzyściami, tym, co posiadasz. Jeśli ktoś cię przelicytuje, to narcyz jest już sprzedany. Z narcyzem nie możesz odnieść sukcesu, nie możesz wygrać niczego, możesz jedynie stracić. Dlatego nie powinieneś brać udziału w walce, w której nie ma nic do zyskania. Innego rodzaju zaburzenia również charakteryzują się niedostępnością emocjonalną, lecz schematy i motywy postępowania są inne. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com.